Takim pierwszym drogowskazem na drodze do świętości Ojca Świętego Jana Pawła drugiego była rodzina.
Karol dorastał w szczęśliwej rodzinie. Miał mamę Emilię i tatę Karola oraz starszego brata Edmunda. Często chodzili razem na spacery po Wadowicach. Jeszcze częściej wspólnie się modlili, mówili o Panu Bogu i Jego miłości. Chodzili do kościoła. Kiedy Karol miał dziewięć lat, zmarła jego ukochana mama. Było mu wtedy bardzo ciężko. Jednak dzięki troskliwej opiece swego taty i starszego brata nie czuł się samotny. Nawet w tak trudnej chwili nie zapominali o modlitwie. Kiedy Karol miał dwanaście lat, umiera jego brat Edmund. Było to kolejne bardzo smutne wydarzenie w życiu małego Karola, ponieważ stracił swojego najlepszego przyjaciela. Jego tata był dla młodego Karola niezwykłym przykładem pobożności. Czasem, kiedy chłopiec budził się w nocy, widział swojego tatusia modlącego się. Jako młody chłopak Karol służył do mszy świętej. Po drodze do szkoły zawsze wstępował do kościoła, aby chociaż na chwilę przyklęknąć przed obrazem Maryi. Po lekcjach razem z kolegami też przychodził do świątyni się modlić.
Wiersz pod tytułem Rodzina.
Nauczyłeś moich rodziców, jak wierzyć, jak postępować, gdy straszna była trwoga moich braci. Zatrzymałeś w tej życiowej gonitwie i pomogłeś znaleźć sens codziennej modlitwie. Proszę o Twe wsparcie w wolnocie w Kościele. Dziękuję Ci za wszystko, dałeś nam tak wiele. Pamiętamy o Tobie, każdy Cię wspomina, to Ty nam wskazałeś, jak ważna jest rodzina.
Bardzo dobra jest rodzina, która razem dzień zaczyna, razem modlą się, jedzą, na kanapie razem siedzą, razem modlą się, jedzą, na kanapie razem siedzą. Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata. Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata. Są problemy, kłopoty, nawet mali wiedzą o tym, ale gdy jesteśmy razem, łatwiej jest za każdym razem, ale gdy jesteśmy razem, łatwiej jest za każdym razem. Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata. Babcia, dziadek, mama, tata, siostry, bracia, pełna chata. Dla małego, dla dużego jest tu miejsce dla każdego. Dla małego, dla dużego jest tu miejsce dla każdego. Dla małego, dla dużego jest tu miejsce dla każdego. Dla małego, dla dużego jest tu miejsce dla każdego.
Pracowitość to drogowskaz dla tych, którzy pragną zostać świętymi, jak nasz rodak Karol Wojtyła.
Karol Wojtyła był bardzo energicznym chłopcem. Dobrze się uczył, lubił czytać, uwielbiał sport. Pływał, jeździł na nartach, grał w piłkę nożną i hokeja. Kiedy chodził do gimnazjum, zainteresował się teatrem. Niektórzy spodziewali się nawet, że zostanie aktorem. Po maturze wraz z tatą wyjechał do Krakowa, gdzie chciał studiować. Jednak studia te przerwał wybuch drugiej wojny światowej. Aby utrzymać siebie i chorego tatę, Karol rozpoczął pracę w kamieniołomach, gdzie poznawał życie biednych ludzi. Kiedy został księdzem, biskupem, kardynałem i w końcu papieżem, miał zawsze pełne ręce roboty. Spotykał się z wieloma ludźmi, rozmawiał z nimi i pomagał im. Nasz papież znał osiem języków i bardzo dużo podróżował. Odwiedził aż sto trzydzieści dwa kraje.
Wiersz pod tytułem Pracowite życie papieża.
By uczcić papieża, trzeba dobrać słowa, by prawdziwa była zawsze słów wymowa o jego wielkości pracy codziennej, o jego wysiłku, miłości niezmiennej. Dlatego, co dobre i co sprawiedliwe, co oznacza prawdę i to, co uczciwe. Pracowite życie naszego papieża, bo to on nieustannie do pokoju zmierzał, wołał o sumienność, prosił o uczciwość, wzywał o rozsądek i sprawiedliwość. Tę wielkość papieża dobrego się mierzymy, bo do grona wielkich Jan Paweł drugi należy.
Dominującą cechą w dążeniu do świętości jako dziecka, młodzieńca, kapłana, biskupa, kardynała, a później Ojca Świętego była modlitwa.
Chyba dla nas wszystkich jest oczywiste, że świętym trudno zostać bez kontaktu z Panem Bogiem. Takim kontaktem jest właśnie modlitwa. Karol Wojtyła modlił się na wiele sposobów. Odmawiał pacierz, anioł pański, litanie, jednak jego ulubioną modlitwą był różaniec. Modlił się zawsze w skupieniu. Bardzo często też przerywał swoją pracę, aby na chwilę zajrzeć do kaplicy i pomodlić się. Papież bardzo mocno kochał Matkę Bożą. Nabożeństwo do niej wzniósł, wyniósł z domu rodzinnego. Dlatego jako swoje papieskie zawołanie przyjął zwrot totus tuus, który oznacza cały Twój. Cały zawierzył się Matce Chrystusa, uznając ją za swoją mamę.
Wiersz pod tytułem Modlitwa Ojca Świętego.
Przymknę tylko oczy, przymknięte oczy, złożone dłonie, w rękach różaniec.
Szept.
Szept ust, słowa, modlitwa, żegnięte kolana na białej poszcie, posadzce.
Przed nim figurka.
Przed nim figurka Najświętszej Panienki, obok płonąca świeca, modlitwie się najszczerzej, jak tylko potrafi.
Panienki. Płonąca się najszczerzej.
Kolejnym drogowskazem, przy którym się zatrzymamy, to cierpienie. Sami wiemy, bo byliśmy świadkami choćby ostatnich chwil, zanim odszedł do domu Ojca, jak cierpiał. Cierpienie było umocnieniem jego wiary i miłości do Chrystusa i drugiego człowieka.
Czasem się nam wydaje, że święty to ma dobrze, bo Pan Bóg się do niego uśmiecha, wszystko mu się udaje i jest szczęśliwy. Jednak y, tak nie jest, bo przecież święty też jest człowiekiem i cierpienie go nie omija. Wszyscy doskonale pamiętamy Karola Wojtyłę, który mimo przykrych wspomnień nigdy nie tracił pogody ducha i nie przestawał ufać Panu Bogu. Już jako młody człowiek stracił najbliższe mu osoby. Najpierw zmarła mu siostrzyczka, potem ukochana mama, a na końcu brat. I na koniec umiera ojciec. Ciężko też pracował w kamieniołomach. Lata wojny były dla niego też przepełnione smutkiem i goryczą. Nawet kiedy został już papieżem, życie jego było pełne bólu duchowego i cierpień fizycznych. Mimo tego pokazywał, że cierpienie też ma sens, bo przecież ból, przez ból człowiek zbliża się do Pana Jezusa ukrzyżowanego. Swoje cierpienia Jan Paweł drugi ofiarowywał w intencji rodzin, osób krzywdzonych i poniżonych oraz ratowania dzieci nienarodzonych. Warto tu zastanowić się nad swoimi cierpieniami. Czy znosić je tak po prostu, czy oddać je Panu Jezusowi w intencji osoby bardzo potrzebującej?
Wiersz pod tytułem Nasz Ojciec Święty.
Nasz Ojciec Święty był zawsze uśmiechnięty, tłumiony ludzi wokół siebie miał. Każdy uważnie słuchać go chciał, czy w, czy w cierpieniu, czy w chorobie. Zawsze z nami pragnął być, by przybliżać Słowo, Słowo Boże tym, co z Bogiem chcieli być. Ojciec Święty dźwigał krzyż, jak, jak przed laty Boży Syn, a dźwigania nadszedł kres, taki plan u Boga jest.
W pięknie przyrody papież dostrzegał miłość Stwórcy. Zachwycał się niepojętą tajemnicą, jaką jest stworzenie świata przez Boga. Stworzenie świata jest dowodem miłości Boga do człowieka.
Niektórym z nas może się wydawać, że papież zajmuje się tylko poważnymi sprawami, a nie ma czasu na przykład na wycieczki, spacery czy podziwianie przyrody. Karol Wojtyła od najmłodszych lat uwielbiał przyrodę i sport. Kochał wędrówki po górach, jeździł na nartach, organizował też spływy kajakowe dla młodych ludzi. Zawsze uważał, że to, co go otacza, jak błękit nieba, zieleń lasów i pól, srebro jezior i rzek, śpiew ptaków, jest dowodem miłości Pana Boga dla człowieka.
Portret to wiersz mówiący o przyrodzie.
Wśród wysokich szczytów Tatr, pośród jezior, rzek, widać, Ojcze, Twoją twarz. Słychać głos Twój w szumie drzew, kwitną maki, pachną bzy. Socą się pszeniczne łany, śpiewa słowik znaną pieśń, to Twój kraj, Ojcze kochany. Czy nie tęsknisz, Ojcze mój, do tych sosen, świerków, brzus, do Bałtyku chłodnych wód i do orła w cieniu chmur? Usiądź, Ojcze, nieba ognie, unieś w górę swoje dłonie, błogosław ojczyznę naszą, którą nosi w sercu swoim.
Moi drodzy, w drodze do świętości spotykamy drogowskaz mówiący nam, że papież był radosnym człowiekiem i tą radością obdarowywał wszystkich, których spotykał.
Niektórzy z nas myślą, papież, mając na głowie tyle spraw całego Kościoła, jest poważny, groźny albo zdenerwowany. Wprawdzie sprawy Kościoła dla Jana Pawła drugiego były ogromnie ważne, lecz obojętnie nie były mu sprawy biednego, chorego człowieka, chrześcijanina. Mimo tych niełatwych spraw dopisywał mu humor, dowcip, otaczał się zawsze ludźmi radosnymi.
Poczucie humoru towarzyszyło mu nawet wtedy, gdy został papieżem. Często zadziwiał swoich współpracowników zmianą dotychczasowych zwyczajów papieży. Podczas swoich pielgrzymek do różnych krajów świata dawał przykłady swojego poczucia humoru. Na przykład w Indiach zakładał pióropusz indyjski na głowę. Kiedy odwiedzał hutników, wkładał kask hutniczy. W ten sposób zbliżał się do ludzi, by nie czuli się mniej ważni od niego. Lubił przebywać wśród ludzi, żartować z młodzieżą. Szczególnym miejscem okazywania radości życia przez papieża było cierpienie, z jakim zmagał się przez wiele lat. Żartował nawet ze swoich ułomności. Z pogodą ducha przyjmował własną starość. Całe jego życie było dowodem na to, że chrześcijanin ma wiele powodów do radości życia.
Wiersz pod tytułem Zawsze wesoły.
Zawsze wesoły, zawsze uśmiechnięty, dobrym słowem, dobrym czynem, święty niepojęty. Kochał góry, kochał drzewa, wszystkie pieśni zawsze śpiewał. Czystym sercem zawsze śnił, zmienił los, nawet o tym nie śnił. Pisał listy do dzieci, pisał wiersze wspaniałe, pisał wiele, ale niesłyszane. Gdy po górach chodził, zawsze na szczyt wchodził. Gdy zdrowie miał nie najlepsze, zdobywał szczyty mniejsze. Gdy wiatr halny zawiał, kapelusz mu z głowy spadał. Lecz gdy mu sił zabrakło, księga się zamknęła, nie ma wśród nas przyjaciela.
Ojcu Świętemu bardzo zależało, by wszyscy ludzie na całym świecie usłyszeli o Jezusie i Jego miłości do człowieka. Dlatego bardzo dużo podróżował, a drogowskaz jest zatytułowany Głoszenie Ewangelii.
Zastanawiamy się czasem, czym się wyróżniał papież, aby mówić o nim święty. Istnieje jedna cecha wspólna dla wszystkich świętych, a jest nią gorliwość w głoszeniu dobrej nowiny wszystkim ludziom. Często opowiadał o miłości do Boga, o Jego narodzinach, o śmierci i zmartwychwstaniu, po to, abyśmy mogli żyć wiecznie. Takie zadanie postawił sobie Karol Wojtyła i realizował je jako papież. Podróżując po całym świecie, głosił Słowo Boże. Odbył sto cztery podróże zagraniczne, przynosząc ludziom nadzieję na lepsze życie, pokazując, jak żyć w przyjaźni z Panem Bogiem.
Wiersz pod tytułem Papież jest kochany.
Papież jest kochany, zawsze uśmiechnięty, po tym poznajemy, że to Ojciec Święty. Kocha wszystkich ludzi, biednych i bogatych, wszyscy idą do papieża, jak do swego taty. Papież kocha dzieci, te z całego świata, czasem je przytuli, czasem pocałuje, bo papież na ziemi Boga zastępuje.